Cześć, tu Karol, Chroneo kropka p l. Witamy Was po raz kolejny, jak co tydzień. Chcieliśmy dzisiaj pokazać Wam fajny zegarek. Zaprosiliśmy Darka. Darku, witamy Cię. Chcieliśmy opowiedzieć Wam kilka słów o naprawdę ciekawym zegarku. Jeżeli zastanawiacie się, na co możecie wydać milion złotych, czy to będzie nowa G-klasa, czy może mieszkanie na Wilanowie, to chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać zegarek, który kosztuje według wyceny Chrono właśnie około miliona złotych. Z Darkiem dzisiaj trochę pogadamy o tym zegarku. Przekazuję Ci ten piękny zegarek jako fachowcowi.
Dziękuję bardzo. Taki słodki ciężar, bym powiedział. Nawiązałeś do tego, że jakbyście chcieli wydać milion złotych, no pewnie większość z nas codziennie zastanawia się, albo co wieczór, chociaż przed pójściem spać, na co wydaliby milion złotych.
Tak.
No i tu się rodzi takie przysłowie, które warto by zacytować, że mężczyzn od chłopców rozróżnia cena ich zabawek. I niewątpliwie ten zegarek taką zabawką wartą spore pieniądze jest, ale nie tylko.
A dla mnie ta kwota jest porażająca, nie wiem jak dla Ciebie.
Nie no, oczywiście, że ta kwota jest porażająca i ona jest porażająca zapewne dla większości z nas, aczkolwiek gratuluję i pozytywnie zazdroszczę tym, dla których porażająca nie jest.
Zdecydowanie mówiąc, moim zdaniem o zegarkach nie powinniśmy skupiać się na cenach jednak, bo to jest zupełnie inny temat i nie, nie to jest w zegarkach najfajniejsze, ile one kosztują.
Oczywiście, tu masz rację, bo cena zapewne jest takim elementem e, pozwalającym na przykucie uwagi, ale tak naprawdę nie o to chodzi.
Tak. Tak, troszeczkę, troszeczkę specjalnie o tym powiedzieliśmy, o cenie, natomiast teraz chcielibyśmy się skupić już na samym zegarku, więc mamy tutaj Patek Philippe, czyli,
No to mamy firmę, która przez wielu ludzi i wielu znawców jest uznawana za numer jeden. Oczywiście to można dyskutować, czy faktycznie to jest król królów, ale de facto na pewno jest to jedna z topowych, czołowych i najważniejszych firm zegarkowych.
ale nie znam, nie znam piramidy prestiżu, gdzie Patek nie byłby na samym szczycie, nie znam.
Tak jest. To masz.
Więc możemy sobie powiedzieć, że co do tego zgadzamy się wszyscy, że Patek Philippe to jest top of the top, jeśli chodzi o firmy zegarkowe. I oczywiście możemy znaleźć zegarki droższe, możemy zegarki znaleźć, które są rzadszymi zegarkami, firmy oczywiście, które produkują zegarki, natomiast niewątpliwie jeśli chodzi o naszą świadomość, to Patek to jest ten numer jeden. I dla tych, którzy nie siedzą może w zegarkach, to ja bym u, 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 użył porównania, że Patek jest jak Rolls-Royce w samochodach.
Tak. Znaczy na pewno, bo też popatrzmy na skalę komplikacji. No Patek robi praktycznie wszystkie komplikacje, jakie są możliwe w zegarmistrzostwie. Skala produkcji też jest niewielka, bo to jest kilkadziesiąt tysięcy sztuk rocznie. W związku z czym to też pokazuje, że to jest prawdziwa manufaktura, która jest w stanie wytworzyć własny mechanizm od, sam, od podstaw, która jest w stanie wytworzyć wszystkie wielkie komplikacje zegarmistrzostwa. Ale no trzeba też sobie wspomnieć o tym, że Większość z nas to ma w pamięci, że Patek to jest Polak.
Tak.
No, był Polak, przepraszam.
I znajdziemy, być może znajdziemy zegarki, które są cieńsze, znajdziemy zegarki, które są może bardziej efektowne, które są ciekawsze, natomiast zawsze, jeżeli mówimy o Patku, to mówimy o tej najwyższej, najwyższym prestiżu i tym, i tym czymś, co w naszej świadomości uchodzi za mistrzostwo zegarmistrzostwa.
Za mistrzów.
Zdecydowanie tak. Mamy Patka Nautilusa, referencja pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt jeden R, tak. Czyli zegarek wykonany z różowego złota, czterdzieści bodajże i pięć dziesiątych milimetra, koperta.
Milimetra, tak jest.
Koperta jest zintegrowana z bransoletą, czyli coś, co w dzisiejszym zegarmistrzostwie jest dosyć popularne i mnóstwo brandów wypuszcza takie zegarki, tych tańszych i tych droższych. Zawsze zastanawiam się, na ile to zegarek się rzeczywiście nam podoba, a na ile to jest trochę ikona zegarmistrzostwa i dlatego ten zegarek wzbudza takie emocje. Mi osobiście Nautilus się bardzo podoba. Uwielbiam kształt koperty i właśnie to połączenie koperty z bransoletą, która, która także wygląda obłędnie. To połączenie szlifów i polerowanych elementów dla mnie osobiście wygląda pięknie i daje mnóstwo refleksów. Tutaj mamy dodatkowo szarą tarczę, która jest gradientowa, czyli środek jest trochę jaśniejszy, krańce tej koperty, tej tarczy są ciemniejsze i moim zdaniem w zestawieniu z, tą, z tym różowym złotem koperty wygląda to po prostu obłędnie.
To jest właśnie to, co miałem dodać, że zestawienie z punktu widzenia estetyki i zestawienia kolorów świetnie gra, bo połączenie właśnie różowego złota z szarością daje naprawdę niesamowity efekt.
Kształt bezela jest no, specyficzny, ja nie wiem jak, jak go nazwać właśnie, bo to jest ani okrąg, ani kwadrat.
Tak. No, on się kojarzy, tak zresztą jak nazwa tego zegarka, trochę się kojarzy z jakimś bulajem okrętowym, z okrętem podwodnym, generalnie z marynistyczne, takie bym powiedział.
Taka była, taka była geneza, bo ja nie pamiętam, jak to było z, z Gentą i z Nautilusem, czy rzeczywiście to był ten bulaj i tak dalej. Ten system otwierania trochę by na to wskazywał, tak? Policzyłem kąty, jest osiem rzeczywiście, więc to można powiedzieć, że oktagonalny kształt, ale nie, jest, nie są te kąty bardzo wyraźne.
Kąty oktagonalne.
Oczywiście możemy je dostrzec. Dla mnie najpiękniejsze jest połączenie tej szczotkowanej powierzchni wokół szkiełka z tymi polerowanymi elementami krawędzi tego bezela i sam kształt uch tej koperty. To jest po prostu coś fantastycznego, coś fantastycznego, coś piękne.
Tak. I zintegrowanie z bransoletą, jakby to wszystko daje piękny efekt. A jeszcze w, w, tak, ale jeszcze w, właśnie, że to jest wykonane ze złota i wtedy te efekty, gdzie jest połączenie polerowania, szczotkowania, czyli Niby ten sam materiał, natomiast poprzez obróbkę jego on się zupełnie inaczej zachowuje w świetle.
Wskazówki też, no po prostu.
Zupełnie inaczej niektóre powierzchnie błyszczą, a niektóre powierzchnie są matowe. I to też, jak to się mówi, diabeł tkwi w szczegółach i tu ewidentnie w tych szczegółach taki, taki prawdziwy diabeł z pazurem tkwi.
Tak, tak, tak. Ja w większości filmów mówię o tym, że uwielbiam połączenie właśnie polerowanych powierzchni ze szczotkowanymi. Powoduje, że zegarek ożywa nam na ręku, daje refleksy świetlne, możemy patrzeć na niego godzinami i znajdować coś, co nam się w nim podoba i co przykuje naszą uwagę.
On na pewno nie jest nudny. On, on może być trochę ekstrawagancki pod względem tego, że jest, pomimo czy wymiarów, które podałeś, czyli czterdzieści i pół milimetra, on jest spory, a jeszcze to, że jest to różowe złoto i jest to różowe złoto z wybłyszczeniami, no to on nie daje się nie zauważyć.
Tak.
To nie jest dyskretny zegarek.
Tak. Mechanizm w Patku to też jest oddzielna historia. To są zdobienia, to jest pieczęć Patka już w chwili obecnej.
Tak, bo kiedyś Patek wymienił pieczęć genewską na pieczęć Patka.
Genewską, tak. Teraz mamy pieczęć Patka, mamy wachnik wykonany ze złota. No i mamy mechanizm, który także ma zdobienia. Jest to element, na który warto patrzeć w tym zegarku, tak? Są różne zegarki, na niektórych nie warto patrzeć na mechanizm. Tutaj akurat możemy powiedzieć, że, że wygląda on przepięknie.
Ten model jest, jak to się ładnie po staropolsku nazywa, discontinued. On, jego już nie produkują, co nie znaczy, że nie jest produkowany Nautilus, ale niektóre modele zostały wycofane, co jest też trochę cenową polityką Patka, bo pamiętajmy o tym, że z, z reguły w Patku jest tak, że jeżeli jakiś model, który był ikoną i który był poszukiwany, który, na który się czekało, no bo umówmy się, że ten zegarek to nie był też do kupienia tak na zasadzie, że każdy z nas dysponujący oczywiście tym, że milionem czy, czy jakąkolwiek kwotą mógł sobie pójść do sklepu i ten zegarek kupić, ponieważ on był dostępny jak zwykle na listę oczekujących. Zapewne klienci Patka, którzy wcześniej kupili ileś tam modeli, mieli pierwszeństwo, jak to z reguły bywa przy tego typu rzeczach. W każdym razie on nie był tak do kupienia po prostu z ulicy. I w momencie takie modele, jak Patek decyduje się o zaprzestaniu produkcji, no to one później stają się egzemplarzem trochę kolekcjonerskim, trochę... Ja wiem, że to może zaraz mnie poprawisz, że, że, że nie powinienem używać słowa inwestycyjny, ale zobaczmy, że jednak dużo modeli, które były wycofane, one i tak cały czas są, ich wartość wedle chrono, którym się tu posiłkujemy, jest znacznie wyższa niż była wartość ceny, tak zwanej ceny z metki, czyli tego, jak producent określa, po ile zegarek powinien być sprzedawany.
Pamiętasz, ile on kosztował w sklepie?
On kosztował około stu tysięcy euro.
Natomiast no oczywiście teraz to, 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 to cena jest.
Czyli sto tysięcy euro, cena sklepowa, tak. Wycena chrono ponad dwieście tysięcy euro, więc tak. Dwukrotnie przewyższa cenę.
Pamiętajmy, że to też ta cena fluktuuje w zależności od rynku, bo, bo co, co roku te ceny się zmieniają, to jest płynna, to trochę tak jak z kursami walut. Natomiast cały czas jest wart więcej niż był wart na metce. No i powiedzmy sobie, że w przyszłości, w zależności od koniunktury na rynku, też może być różnie. To znaczy może być też tak, że taki zegarek przetrzymany dwadzieścia lat będzie miał dużo wyższą wartość niż tą, o której tak. mówimy dzisiaj.
To też jeszcze powiem o ważnym elemencie zegarka, czyli o jego grubości. Tutaj mamy dwanaście i trzy, co jest wynikiem całkiem dobrym. Submariner ma dwanaście i pięć bodajże i wydaje się zegarkiem idealnym, jeśli chodzi o grubość. To jest, tutaj jest mniej, chociaż wygląda na więcej.
Znaczy to on w ogóle wygląda na więcej. To, to już powiedzieliśmy, że on wygląda na więcej.
Tak. I na czterdzieści milimetrów ta koperta też nie wygląda.
Też nie wygląda, wygląda na więcej. Tak szczerze powiedziawszy, on wygląda na czterdzieści dwa.
A koperta co najmniej na czternaście piętnaście milimetrów bym powiedział. Patek słynie z tego, że produkuje dosyć cienkie zegarki, lekkie i wygodne.
Tak, to jest trochę zaprzeczeniem tego, co myślimy o Patku, jak mamy na myśli na przykład Calatravę, czyli zegarek, który jest zdecydowanie płaski.
Ale nawet Nautilus pięćdziesiąt siedem jedenaście czy pięćdziesiąt osiem jedenaście w chwili obecnej aktualną referencję, to to są cienkie zegarki, bardzo cienkie.
Tak. No tu na pewno grubości zarówno tej fizycznej, jak i tej pozornej dodaje to, że jest to złoto i optycznie ten zegarek wydaje się większy. No druga sprawa, że mamy jednak chronograf, no to trochę ten mechanizm jest inny niż był w pięćdziesiąt siedem jedenaście, gdzie był trzywskazówkowy zwykły.
Tak, mamy, tak jak powiedziałem, podwójne zapięcia, dosyć anachroniczne z zabezpieczeniem, żeby ten zegarek się sam nie odpiął i nie spadł nam z nadgarstka.
W nowszych modelach zmieniono już to zapięcie.
Tak. Mamy sto metrów wodoszczelności, więc w zupełności możemy, może nie pływać tym zegarkiem, ale możemy sobie go, możemy go sobie swobodnie umyć. Nie mówię o nurkowaniu celowo, tylko ja uważam, że zegarki powinniśmy myć, szczególnie zegarki wykonane ze złota, które dosyć szybko widać, że się ubrudził, zatłuścił. Więc to, że możemy zegarek umyć pod bieżącą wodą, to jest super rozwiązanie. Jeśli chodzi o kaliber, rezerwa chodu to jest pięćdziesiąt pięć godzin, czyli jak na dzisiejsze standardy to nie jest zbyt długo, natomiast
No ale też nie jest to nic takiego.
biorąc pod uwagę urodę zegarka, możemy im to
Pamiętajmy też o tym, że my to trochę mówimy pod takim kątem technicznym, ale raczej posiadacz tego zegarka to po pierwsze nie jest jego jedyny zegarek, po drugie z reguły ma automat, w związku z czym raczej nie przejmuje się tym, że rezerwa chodu będzie za krótka, bo poszedłszy do pracy, odłożył go na i w weekend dopiero wziął go z powrotem i nagle się okazuje, że zegarek trzeba ustawić.
przekazuję Ci i jakbyś mógł coś powiedzieć o samym mechanizmie i komplikacjach, bo to też jest ciekawy temat.
Znaczy na pewno chronograf jest takim, na pewno nie królem komplikacji, bo, bo, bo są znacznie bardziej skomplikowane mechanizmy, ale chronograf jest takim W zegarmistrzostwie z jednej strony wyznacznikiem tego, co potrafi firma, bo wbrew pozorom wyprodukowanie chronografu to wcale nie jest taka banalna i prosta sprawa. Z drugiej strony, jak dla mnie, ten mechanizm to jest też ikona, bo pamiętajmy, że ten zegarek, co prawda, o którym mówimy, już jest nieprodukowany w tej wersji, ale niedawno Patek wypuścił, bazując na tym właśnie samym mechanizmie z chronografem, pierwszy w historii Patka chronograf, który jest zrobiony w połączeniu z takim jeansowym paskiem. I jak dla mnie on ma jedną wadę, znaczy może to nie jest wada, to jest cecha, która, której ja, za którą ja nie przepadam. Tu nie ma sekundnika. Znaczy nie ma sekundnika, który pokazuje bieżący upływ czasu, co dla mnie daje pewnego rodzaju takie życie zegarka, tak? Czyli zegarek żyje, bo patrzymy na tarczę i widzimy, że coś się porusza, tak? Porusza się ten sekundnik. Sam chronograf jest no, tym, czego oczekujemy od chronografu, czyli stoperem mierzącym odcinki czasowe. Natomiast są dwa, dwie cechy tego mechanizmu dosyć ciekawe. Jedna jest cechą mechaniczną, czyli jest to chronograf z tak zwaną funkcją flyback. Funkcja flyback polega na tym, że w klasycznym chronografie z reguły górnym przyciskiem go uruchamiamy i jak dojdzie do pewnego miejsca, kiedy chcemy ten pomiar czasu zmierzyć, no to oczywiście my go możemy tymże samym górnym przyciskiem zatrzymać i dolnym przyciskiem wyzerować z powrotem do pozycji startowej, czyli do pozycji, od której zaczynamy odmierzanie czasu. I jakby innych możliwości nie ma. Natomiast w chronografie, w stoperze z funkcją flyback jest tak, że ten dolny przycisk ma przeznaczenie dwojakiego rodzaju. Służy on do zerowania albo służy również do tego, żeby w trakcie po uruchomieniu stopera, czyli stoper uruchamiamy, czas zaczyna sobie w tym momencie płynąć odmierzanie czasu. I jeżeli byśmy chcieli jednocześnie wyzerować i wystartować od początku, to właśnie naciskamy wtedy tylko już dolny przycisk, nie musimy zatrzymywać go górnym przyciskiem i zerować dolnym, tylko naciskamy dolny przycisk, w związku z czym wskazówka wraca do pozycji startowej i zaczyna się odmierzanie czasu od tego samego momentu. To jest dodatkowa komplikacja w komplikacji chronografu, która oczywiście jest nie tylko ułatwia obsługę w pewnych określonych sytuacjach, no ale jest też i trudniejsza do wykonania.
Natomiast sam chronograf, przepraszam, że Ci przerwę, to tak jak rozmawialiśmy, najczęściej chronografy mają trzy subtarczki i obecne.
Tak, najczęściej chronografy może niekoniecznie trzy, bo mają dwie, mają trzy.
Są, są też dwie, ale najczęściej mają trzy, bo jest też sekundnik trzecią subtarczką, jest wskaźnik minut i wskaźnik godzin.
Tak.
Natomiast tutaj nie mamy sekundnika w ogóle, więc nie mamy tej subtarczki z sekundnikiem i mamy dwie subtarczki w jednej subtarczce, czyli ta subtarczka na godzinie szóstej pokazuje i minuty, i godzinę.
I godziny, tak. No tu jest o tyle, że dla czystości jakby tego zegarka, czystości tarczy, nie upchano na niej kilku subtarczek, to o czym mówiłeś przed chwileczką. Niestety no to owocuje jedną taką, powiedziałbym, jak dla mnie, wadą, że zegarek, jeżeli nie ma uruchomionego stopera, no to nic się na nim nie porusza, tak? Nie ma tej wskazówki sekundowej, która w normalnych zegarkach pokazuje nam, że zegarek żyje. Tutaj tego nie ma. Jeżeli chronograf jest wyłączony, to nic się tutaj na tarczy nie dzieje, w sensie ruchu jakiegokolwiek, ale przez to ta tarcza zyskała na czystości, na takiej estetyce. Tu nie ma, tu się za dużo nie dzieje, w przeciwieństwie do wielu zegarków z chronografem, gdzie kilka tych subtarczek powoduje czasami wrażenie chaosu, w zależności od tego, jak to projektant ładnie rozmieścił. Ta tarcza jest bardzo czysta, jest tylko i wyłącznie, można powiedzieć, jedna subtarcza widoczna na godzinie szóstej, na której umieszczono wskazanie zarówno minut, jak i godzin. Wbrew pozorom czytelnie, bo te wskazówki wcale nie są takie małe, a kontrastowość bieli do tej szarej tarczy powoduje, że dosyć łatwo, nawet, nawet w moim wieku, kiedy już niestety daje o sobie znać problem ze wzrokiem, to pomimo tego ja i tak potrafię dosyć wyraźnie odczytać wskazania tego chronografu. To jest ładne, to jest czytelne, to jest użyteczne i to naprawdę wygląda godnie i, i całość tego zegarka sprawia takie wrażenie, że widać, że to jest projekt przemyślany w najmniejszych detalach, włącznie z takimi rzeczami jak wskazówki.
Dobra, słuchajcie, no więcej chyba nie będziemy Wam już o tym zegarku mówić.
Znaczy może na koniec moglibyśmy powiedzieć, na jakich nadgarstkach ten zegarek można było spotkać, bo to jest pewnie ważne i fajne. E, mamy teraz euro i, i, i tu pewnie nazwisko Roberta Lewandowskiego wszystkich rozpala.
Taki zegarek mie- miał albo ma, nie wiem.
I
A nie tylko Lewandowski, jeśli chodzi o piłkarzy.
nie tylko Lewandowski, ale mamy na przykład również i słynnych aktorów, bo czy Mark Wahlberg, czy Sylvester Stallone też był, też ma w swojej kolekcji.
Tak, ale jeśli chodzi o piłkarzy, myślałem o Messi, bo chyba też.
Tak, Messi, Messi też, też był widziany i też jest zdjęcie dokumentujące jego. Jest wielu jeszcze innych, mówimy o takich jakby najbardziej znanych.
To może to w zagadkę zrobimy ten, żebyście dali komentarz, u kogo taki zegarek można było zobaczyć na nadgarstku.
U kogo taki zegarek można było zobaczyć.
Dajcie znać w komentarzach. Miło nam będzie, jeżeli się, jeżeli podzielicie się z nami tą informacją, bo my pewnie o wszystkich osobach, które taki zegarek nosiły, nie wiemy.
Tak, i miło byłoby w ogóle, gdybyście też dali nam z Waszej strony informacje, czy Wam się to podobało, o czym nie powiedzieliśmy, bo zapewne o czymś nie powiedzieliśmy. Wszelkie Wasze komentarze, które nam pozwolą ocenić z zewnątrz oczyma widza ten mini program, który zrobiliśmy, będą cenne i pomocne. Dajcie też znać, co byście chcieli zobaczyć, o czym byście chcieli, żebyśmy opowiedzieli, bo będziemy chcieli takich programów robić więcej.
Tak. Dzięki za obejrzenie filmu i za to, że chcieliście trochę spędzić z nami czasu i zapraszamy Was do kolejnych filmów.
Bo dla nas to na pewno był trochę stres, ale i przyjemność. Także bardzo Wam dziękujemy.
Dzięki. Dzięki, Darek, za, za, za pomoc.
Dzięki.
Trzymajcie się, do następnego.